Grzegorz, kiedy zasiałeś w tym roku cebulę?
Koniec marca.
Koniec marca, więc to wydawało się dość dobry termin jak na przebieg pogody w tym regionie.
Koniec marca, tak.
Cebula powschodziła i w tym momencie jest już w fazie takiego 7-8 cm liścia właściwego. Za chwileczkę na niektórych egzemplarzach już oczywiście fazę przechodzi ona w drugi liść. Natomiast jest w bardzo dobrej kondycji. Objechaliśmy z Grzegorzem przed tym naszym spotkaniem pola i wybraliśmy najbardziej zachwaszczony w Twojej strukturze kawałek. Specjalnie on jest dość wąski, ale obrazuje i tu i dla potrzeb przekazu będzie to istotne, aby pokazać właśnie takie pole najbardziej zachwaszczone. Dotychczas były zastosowane tak naprawdę pendimetalina posiewnie. Przedwschodowo oczywiście zdesykowany został chwast całkowicie, czyli unicestwiony i ten proces był chyba udany, Grzegorz.
Tak. Bardzo dobrze trafiony.
Czyli to, co chciałbym zaznaczyć, że naprawdę z roku na rok wielu jest producentów, którzy zaznaczają: panie Władysławie, nie zrobiłem tego zabiegu przedwschodowego, czyli zniszczenia, totalnego zniszczenia chwastów i to jest problem. Jeśli nawet mamy pola, w których jest praktycznie zero zachwaszczenia, w tym polu jest tego chwastu dość sporo, natomiast oczywiście w tym momencie, a jest kwestia teraz nadejścia fali, no fali, chcielibyśmy tak, żeby przyszły te deszcze, ale mówi się o deszczu gdzieś w granicach 20 maja, a więc około tak w piątek w tym tygodniu mogą się zacząć takie deszcze, czyli pogoda deszczowa.
Tak, tak. Tak.
I przed tym terminem chcielibyśmy dużo zrobić jeszcze właśnie, zwłaszcza na tym kawałku, aby pozbyć się wielu chwastów. Proszę Państwa, tu występują chwasty głównie komosa, chwastnica jednostronna, również wiechlina roczna. Jest tych chwastów spora ilość, jest rdestu, jest spora ilość pianki i na te chwasty trzeba będzie zwrócić uwagę, aby uchwycić je przed tą falą deszczu i spróbować je zwalczyć lub mocno ograniczyć.
To, co wspomniałem dotychczas, to, co było zrobione, było zrobione idealnie. Nie przekroczyliśmy dawek pendimetaliny, nie ograniczyła ona wschodów, a głębokość tutaj siewów w tym roku zdecydowaliśmy z Grzegorzem z uwagi na wilgotność, słabą wilgotność, bardzo słabe nawodnienie gleb w tym regionie, zdecydowaliśmy się na nieco głębsze, praktycznie prawie 3 cm, czasem nieco ponad 3 cm.
Tak. Tak.
No, to jest dość ryzykowna sytuacja, ponieważ na glebach takich rędzinach może to doprowadzić, wprawdzie tu utraty struktury jakiejś dużej nie ma, natomiast no, muszą być to silne nasiona. Mamy tutaj do czynienia z Wellingtonem, który, jak oceniasz, powschodził w tym roku u Ciebie?
Tak. Bardzo dobrze.
Czyli oświadczasz, że Wellington wschodził u Ciebie bardzo dobrze, czyli praktycznie obsada jest prawie 90% z zakładanej, to jest bardzo istotne.
Bardzo dobrze, tak. Tak, tak, tak.
Rośliny rosną bardzo stabilnie, <coughs> bardzo w sposób stały i rozwój tej rośliny jest bardzo dobry. Oczywiście porozmawiamy o preparatach, które będzie można w tym momencie zastosować. Tu można oczywiście zastosować prosulfokarb, jak najbardziej. Tutaj można zastosować również, już jest czas na zastosowanie takiego na przykład preparatu jak pirydat, czyli tej substancją pirydat. Tu jest parę możliwości, jakie daje, tu oczywiście również Goal, tu można te preparaty będzie zastosować. O tym więcej porozmawiamy za chwilę jeszcze z Grzegorzem. Natomiast co jest ważne, w tym momencie nie zajmujmy się jeszcze jednoliściennymi. Pamiętajmy, Grzegorz, że preparaty na chwasty dwuliścienne, głównie teraz będą te formuły parzące, jest niezwykle ważne, aby rozdzielić. Nieraz są pytania od warzywników uprawiających cebulę, czy mogą pomieszać te dwa preparaty, czyli na chwasty dwuliścienne i na chwasty jednoliścienne. Te procesy należy rozdzielić. Wprawdzie ktoś tam mówi, no pomieszałem i nic się nie stało, no nie do końca tak jest. Ten proces trzeba rozdzielić. Jak Grzegorz pamiętasz, rozmawialiśmy kilkakrotnie i stosujesz się do tego, jaki interwał, jaki odstęp pomiędzy tymi dwoma typami preparatów, a więc dwuliściennych, jednoliściennych, ty stosujesz?
4-5 dni.
No właśnie, więc ten pięciodniowy interwał pomiędzy preparatami dwuliściennymi na chwasty dwuliścienne, a jednoliściennymi jest potrzebny, niezbędny po to, aby nie wywołać dodatkowej fitotoksyczności wynikającej z zastosowania tych dwóch grup preparatów.
Tak.
Grzegorz, co można powiedzieć? Mówiliśmy już o posadowieniu. Tu Wyrwę dokładnie jedną roślinę. Spójrz, jak wspaniale zarysowana jest tutaj flaga. I w tym momencie już liść, drugi liść właściwy ma długość około 1,5 do 2 cm, natomiast ten ma długość, no powiedzmy, że to jest od powierzchni gleby gdzieś 8, 10, 12 centymetrów.
Około 10.
I to jest już faza, która upoważnia nas do stosowania no, sporych dawek, głównie mieszanek kilku substancji aktywnych, aby zwalczyć te chwasty, które w tym momencie występują. No i jest oczywiście możliwość zastosowania jak najbardziej boksera. W tej fazie tak naprawdę bokser już może iść w ilości 1,5 litra, ale w dawkach zielonych. Przypominam, że w cebuli można zastosować nawet tam 3,5-4 litry boksera. Natomiast w dawkach zielonych powinno się to zastosować litr, półtorej i to jest niezwykle cenny preparat do zwalczania chwastów. Ja zalecam Ci, że ewentualny bokser należałoby tu zastosować gdzieś w granicach do litra, dlatego że ta ilość już przy tym zachwaszczeniu by w zupełności wystarczyła dla podkreślenia formy parzącej tutaj, która powinna być zastosowana, można by uczynić goal w ilości około 100 ml na hektar. To jak najbardziej jest jednym z propozycji, jaką można zastosować. Oczywiście w tym momencie można zastosować różne inne preparaty z takimi substancjami jak aklonifen, jak pirydat. Można jeszcze gdzieś tam, jeśli ktoś posiada bromotril, czyli bromoksynil, substancja bromoksynil, te preparaty można zastosować. Tu najczęściej są to w mieszankach po od 0,2 do 0,3 maksymalnie w takiej mieszance 2-3 składnikowej, aby walczyć z chwastami. Natomiast jeśli chodzi o walkę z chwastami jednoliściennymi, co mówiliśmy już, należy zachować ten odstęp. Z tym ewentualnie niekoniecznie się należy spieszyć, dlatego że chwast jednoliścienny, no, Tu priorytetem jest walka z chwastami dwuliściennymi.
Tak, tak.
Ten chwast jednoliścienny jak najbardziej będzie można zastosować. Idzie fala deszczu i jak myślisz, Grzegorz, do wprowadzenia azotu ten deszcz nam się przyda, zgadza się?
Idealnie.
Idealnie. A więc, proszę Państwa, co jest istotne? Stosujemy w tym momencie, idzie prawdopodobnie fala takiego deszczu, być może to nie będzie, będzie 10 litrów, 15 litrów w różnych dniach i te prognozy mówią o takim typie pogody. Należy z tego skorzystać, zwłaszcza w uprawie ekstensywnej, gdzie nie stosujemy deszczowania.
Tak, tak.
Zastosujesz saletrę amonową. Saletrę amonowa, która ma w połowie składnik azotanowy i w połowie składnik amonowy, jest idealnym rozwiązaniem przed falą deszczu. Oczywiście saletrę wapniową, która jest głównie, ma stosunkowo około 15,5% azotu azotanowego, można zastosować jednak w sytuacji, kiedy tego deszczu się za wiele niekoniecznie spodziewamy. Natomiast jeśli jest deszcz zapowiadany, wówczas możemy jak najbardziej zastosować saletrę amonową. Ja tutaj myślę, że w masie około 150 kg trzeba będzie zastosować, a nie w granicach około 50 czystego składnika azotu na hektar, po to, abyśmy wprowadzili w tym momencie na ten okres intensywnego wzrostu, odrostu rośliny, żebyśmy już wprowadzili ten składnik, którego zawartość w glebie tak naprawdę się zmienia, którego nie jesteśmy w stanie dać na cały okres, powiedzmy przedsiewnie, ponieważ on będzie i migrował, i ulatniał się i, proszę Państwa, oczywiście będzie wiązany w kompleksie, część jego będzie wiązana w kompleksie sorpcyjnych, ale nie jesteśmy w stanie tego składnika dać podobnie jak w zbożach, podobnie jak w innych uprawach, na cały okres wegetacji. Stąd też, uwaga, w tym momencie przystępujemy, jest to doskonała sytuacja, ponieważ idą te fala deszczów, doskonała do wprowadzenia tego azotu do gleby. To jest niezwykle istotne, Grzegorz. W późniejszym okresie można uzupełnić również, a na to mamy czas, bo siarczan potasu, czyli potas generalnie w takiej formie siarczanowej powinien być podany doglebowo, który zabezpieczy nam również w powierzchniowej warstwie, w tej dostępnej dla systemu korzeniowego, niezbyt silnego systemu korzeniowego, jaki posiada cebula, da tą możliwość wprowadzenia go do roztworu glebowego po to, aby on również uczestniczył bardzo mocno w budowaniu już następnej fazy powegetacyjnej, wegetatywnej, fazy tej, no, nazwijmy to generatywnej, gdzie będziemy myśleć o zgrubieniu. I tutaj też ten siarczan potasu w aspekcie 3 tygodni należałoby już powoli zastosować, czyli pod koniec czerwca tak naprawdę tego. Pamiętajmy, proszę Państwa, że już musimy powoli przystępować, zwłaszcza ta faza i ta okazja z tymi deszczami jest taką świetną okazją do podania już azotu, do wprowadzenia go w sposób taki spokojny i stabilny w profil glebowy, po to, aby ten system korzeniowy, którego tu już mamy korzeni, no ho, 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 z około 10-12 sztuk korzenia, żeby on został wzmocniony i tak naprawdę, żeby nastąpiła ta eksplozja wzrostu, aby żeby to nawożenie azotowe zakończyć do 15 czerwca, po to tylko, aby jak najbardziej uzyskać najwłaściwy rozkład azotu w sezonie wegetacji cebuli, biorący pod uwagę jej fizjologię, biorący pod uwagę fazy, jakie następują w procesie tworzenia się zgrubienia, a następnie w procesie zanikania tak naprawdę tej szyjki, czyli że ona będzie cienka, nie scybuszona.
Tak, przyrost.
To jest niezwykle ważne, jeśli chodzi o kwestię azotu. Grzegorz, ja też chciałbym, aby w momencie, kiedy będziesz widział już mocny rozrost części naziemnej, a nastąpi to prawdopodobnie już tu będzie za 2 tygodnie zielono na polu, za 3 pewnie już będzie całkowicie zielono, abyś w tej fazie zaczął również stosować kompleksowe nawożenie dolistne preparatami z udziałem aminokwasów, po to, aby jeszcze bardziej zintensyfikować ten wzrost przed wzrostem generatywnym, czyli przed zgrubieniem. To jest niezwykle ważne, aby tą roślinę rozbudować do momentu, kiedy operacja słoneczna każe się jej zachowywać już inaczej, czyli kiedy ona będzie już reagowała na długość dnia, kiedy będzie myślała o tworzeniu zgrubienia cebulowego. To niezwykle ważne kwestie. Tak więc przejdźmy się jeszcze, Grzegorz, spójrzmy fachowymi oczami na Twoje cebule, na ten najbardziej zachwaszczony kawałek w Twoim gospodarstwie i przekonsultujemy jeszcze kilka kwestii.